Filmik dla wszystkich tych, którzy leją kupny olej do smarowania łańcucha do swojej piły, pilarki motorowej. Otóż zagnę was, ale ja leję normalny przepracowany olej silnikowy. Mam go dostępny w nielimitowanej ilości za darmo, więc nie bawię się w żadne kupne oleje, które są drogie i szybko schodzą, ponieważ ten ma też bardzo dobre właściwości smarne. Nawet auta stare na tym diesle jeżdżą. To co wam się może z tym łańcuchem stać? Powiedzcie mi na chłopski rozum. Co wam się stanie z tym łańcuchem, jak zalejecie przepracowany olej? Przepuścić go ewentualnie przez chusteczkę, przez szmatkę i macie super olej do smarowania łańcucha. A jeśli macie za darmo taki olej, albo zostaje tam z auta, to co będziecie potem z nim robić? Będziecie to oddawać do jakiegoś zakładu? Po co? Wetrzeć w krokwy na kornika albo zalać właśnie do pilarki. Nic więcej nie trzeba zrobić. Pozdrawiam kumatych i nie pozdrawiam debili.